Ucieram kasię z cukrem, aż masa będzie lekka i puszysta. Dodaję jajka. Jedno po drugim. I cały czas mieszam dokładnie ciasto. Wsypuję mąkę, proszek do pieczenia, sok z cytryny, sól i połowę skórki z limonki. Mieszam dokładnie, aż uzyskam jednolitą masę. Wkładam papilotki do foremek na mafiny, a do nich ciasto do trzech czwartych wysokości. I do pieca. Przygotuję krem. Ubijam serek z cukrem, cały czas mieszając. Dodaję pozostałą skórkę z limonki. W drugiej misce ubijam na sztywno śmietankę. I łączę ze sobą obie masy. Teraz za pomocą łyżki nakładam krem na chłodne mafinki. Użyję precelków, aby nadać motylkom skrzydełka. A z żelek zrobię korpus. Aha! I kolorowe drażetki będą pięknymi główkami.